Część. Witam Was w ósmej części naszego cyklu o tym, jak stworzyć wymarzony ogród. Dzisiaj skupimy się na kolejnych krokach, które pomoga Wam w aranżacji przestrzeni, aby stała się ona nie tylko piękna, ale i funkcjonalna. Porozmawiamy o doborze roślin, które najlepiej sprawdza się w Waszym ogrodzie oraz o tym, jak zaaranżować strefy wypoczynkowe. Przygotujcie się na mnóstwo inspiracji i praktycznych wskazówek. Zaczynajmy! Kolory w ogrodzie. Barwy, jakie wybierzemy do naszego ogrodu, są ważnym elementem budowania jego indywidualnego charakteru. Odpowiednio dobrana kolorystyka zarówno roślin, jak i elementów małej architektury pozwoli na wydobycie efektownej lub stonowanej urody ogrodu. Pamiętajmy jednak, że zawsze powinna się ona wpisywać w całe otoczenie i detale architektoniczne domu. Trzeba wziąć pod uwagę to, że rośliny zmieniają swoje ubarwienie przez cały rok, zaś architektura domu i elementów małej architektury pozostają bez zmian. Przed przystąpieniem do projektowania i zakładania ogrodu należy wybrać odpowiednia kolorystykę poszczególnych jego elementów i najbliższego otoczenia. Inspirację zaczerpnąć można z otaczającej przyrody. Aby uniknąć chaosu w ogrodzie, warto nawiązać do kolorystyki detali domu, czyli elewacji, ścian, kolorystyki pokrycia dachowego czy stolarki. Optymalnie dobrane akcenty kolorystyczne w ogrodzie będą spójnie łaczyć poszczególne jego elementy, tworząc jedna kompozycję. W zależności od tego, jaki chcemy uzyskać efekt, dobór kolorystyki sprawi, że ogród będzie przestronny lub stworzony na zasadzie przymkniętego. Kameralnego wnętrza zastosowanie jasnych, pastelowych kolorów pozwoli na optyczne otwarcie i zwiększenie przestrzeni ogrodowej. Podobnie, zastosowanie stonowanych, jedno- lub dwukolorowych nasadzeń o zmieniających się odcieniach na zielonym tle powiększy ogród. Rośliny kolorowe o intensywnym zabarwieniu i wielobarwnych kwiatach sprawia, że ogród będzie wydawał się mniejszy, bardziej kameralny. Ale też bardziej ciasny. Umiar i rozwaga, są jak najbardziej wskazane przy planowaniu ogrodu, pomagają uniknąć niepożądanych efektów niepokoju czy nieładu. W jaki sposób kolory w ogrodzie wpływają na jego charakter? Paleta kolorów, która zastosujemy w ogrodzie, wpływa też na ogólny nastrój domowników. Przewaga koloru białego w ogrodzie będzie uspokajała i porządkowała myśli, czerwień to kolor pobudzający, fiolet może zasmucać. Żółty sprawi, iż bardziej optymistycznie odbierać będziemy nasz ogród i otoczenie, zieleń i błękit nastrajają łagodnie oraz wprowadzają ogólny spokój. W zależności jaka formę odpoczynku wybierzemy w ogrodzie, warto dopasować do niej barwy roślin i kolory małej architektury. Im więcej barw, tym ogród będzie bardziej pobudzający, sprzyjający czynnej rekreacji, zaś stonowana, pastelowa kolorystyka pozwoli na pełny relaks na łonie natury.
Jeśli zdecydujemy się na kolorowe akcenty na domu i elementach małej architektury, dobrze jest efekt ten zrównoważyć spokojnym ubarwieniem nasadzeń. I odwrotnie, jeśli w ogrodzie postawimy na proste lub surowe wykończenie architektury, to wtedy, aby ocieplić wnętrze ogrodu, możemy sobie pozwolić na śmiałe i barwne akcenty roślinne. Ogrody w dwóch kolorach. Ciekawa propozycja może być ogród w dwóch kolorach, gdzie baza jest zieleń, a nasadzenia stosujemy z roślin w jednej barwie, o różnych odcieniach. Innym rozwiązaniem może być ogród tylko zielony z zastosowaniem akcentów intensywnie ubarwionych na nasadzeniach lub ścieżkach umiarkowanie rozmieszczonych w poszczególnych częściach ogrodu. Przy intensywnym ubarwieniu roślin oraz wielu barwach tonujemy elementy ogrodu, stosując proste i jednobarwne nawierzchnie i wykończenia. Elementy małej architektury najlepiej jest zawsze tworzyć w stylu i kolorystyce nawiązujących do detali architektury domu. Ogród należy projektować tak, by funkcjonalnie spełniał oczekiwania domowników, ale powinien też mieć ciekawe i dobrze wpisane w otoczenie elementy. Unikajmy monotonnych widoków lub zbyt jaskrawych, rażących i odstających od reszty akcentów. Jak ożywić ogród? Aby ożywić ogród, można w nim również zastosować ciekawe kontrasty, na przykład na tle niebieskiego płotu posadzić rośliny w pomarańczowych odcieniach, które pięknie będą się od niego odcinać. Można też w tym celu łaczyć grupy kwiatów o barwie fioletowej z jasnymi pastelowymi żółcieniami. Innym sposobem jest sadzenie roślin w podobnym walorze od żółtego, poprzez pomarańczowy do czerwieni, odcieni złotego czy brązu. Takie ubarwienie nasadzeń ociepli i rozweseli nudny zielony, ale słoneczny ogród, jak również wydobędzie faktury materiałów na ścieżkach czy murkach, a rośliny będą miały pozornie intensywniejsze ubarwienie. Jeśli w ogrodzie postawimy na kolory zimne jak błękit, fiolet, z dodatkiem różu czy bieli lub purpury, to wówczas w półcienistym ogrodzie uzyskamy ciekawe stonowane efekty kolorystyczne, dodatkowo powiększające optycznie ogród. W takim ogrodzie elementy małej architektury najlepiej pomalować na łagodne pastelowe kolory lub zastosować czarne, azurowe i cute. Przy zastosowaniu bieli, szarości, zimnych brązów czy ekru przy większych plamach jasnych rozświetlimy ciemniejsze zakatki ogrodu. Biała czy bezowa barwa roślin dodatkowo w upalne dni daje uczucie chłodu. Ciekawym akcentem w ogrodzie są nasadzenia z ozdobnych traw w kolorach pastelowych, które szumiać dodają uroku i rozjaśniają ciemne plamy zieleni ogrodu. Tworzenie stonowanej kompozycji nasadzeń w ogrodach. Przy zastosowaniu bardzo mocno kontrastujących nasadzeń, najlepiej jest stonować pozostałe elementy ogrodu i można to zrobić również poprzez założenie jednolitej barwy trawnika, a na obrzeżach ogrodu zastosować różnej wysokości ścianę z roślin zielonych w podobnym tonie.
Mocno ubarwione rośliny dobrze jest grupować w formie klombów czy rabat na tle zieleni, gdzie urodę nasadzeń podkreślamy barwa. A formę pozostawiamy prosta, czyli rezygnujemy z roślin o wyraźnym ulistnieniu, które łagodza kontrast. Dla uzyskania spójnego charakteru i stylu ogrodu ważnym jest, aby wybrane rośliny nie kłóciły się już z istniejącymi nasadzeniami. Powinny one ładnie wpisywać się w przestrzeń działki, a swoja forma i ubarwieniem łagodzić kolory i tworzyć harmonię w ogrodzie. Dobrze zaprojektowany ogród spójnie łaczył dom i jego otoczenie, tworząc razem indywidualna, niepowtarzalna kompozycję architektoniczna. Zachęcamy również do przeczytania dziewiątej części cyklu artykułów Jak stworzyć wymarzony ogród, poświęconej wypoczynkowi w przydomowym ogrodzie. Dziękujemy za obejrzenie ósmej części naszego cyklu o tworzeniu wymarzonego ogrodu. Mamy nadzieję, że zdobyte informacje i porady pomoga Wam w realizacji Waszych ogrodowych marzeń. Pamiętajcie, że każdy ogród to unikalne miejsce, które odzwierciedla Wasza osobowość i styl życia. Zachęcamy do eksperymentowania i czerpania radości z pracy w ogrodzie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.